Horoskop miłosny od dwudziestego piątego czerwca do pierwszego lipca. Baran. A u barana mamy kartę transformacji, więc szanowny baranie, trzeba będzie przewartościować pewne znajomości, pewne relacje, podejmować jakieś ważniejsze decyzje, więc to, co chciałbyś zmienić, to, co chciałbyś wdrożyć do swojej relacji, to w tym tygodniu trzeba będzie tutaj nad tym się pochylić i zabrać się do działania. Byk. A dla byka mamy piątkę kielichów. Piątka kielichów to taka karta troszeczkę straty, taka karta troszeczkę tam powiedzmy a rozlanego mleka, więc szanowny byku, w tym tygodniu, gdyby Ci przyszło z kimś się pokłócić, to ta kłótnia może mieć tutaj powiedzmy szerokie konsekwencje. Gdybyś chciał się gdzieś tam powiedzmy z kimś rozstawać, stawiać sprawę na ostrzu noża, to w tym tygodniu te powiedzmy sytuacje mogą być bardzo nieodwracalne. Dlatego też, szanowny byku, apeluję, zapraszam, polecam, podpowiadam nieco więcej dyplomacji, nieco więcej ostrożności do tego, żeby ten tydzień spędzić jak najbardziej radośnie i bezpiecznie. Bliźnięta. Arcykapłan. Arcykapłan będzie mówił o tym, żeby nie przesadzać, o tym, żeby traktować innych tak, jak sami byśmy chcieli być traktowani. Dlatego też tutaj powiedzmy, zanim byś wpadł, wpadła na jakiś tam pomysł, żeby kogoś sprawdzać, żeby snuć jakąś tam intrygę, to bym Ci powiedział, że lepiej nie w tym tygodniu. Natomiast arcykapłan będzie mówił o tym, że jeżeli ja będę gdzieś tam powiedzmy szczery, jeżeli ja gdzieś tam powiedzmy prawdziwie będę podchodził do swojego uczucia i tak dalej, to dowiem się prawdy. Więc tutaj w tym tygodniu to dążenie do prawdy może być jak najbardziej prawdziwe i wskazane, ale też ta, ta karta mówić będzie o tym, że w tym tygodniu nie ulegaj cudzym wpływom, nie ulegaj cudzym intrygom. Tutaj powiedzmy zachowaj pewne rzeczy dla siebie i obserwuj rozwój sytuacji. Rak. A dla raka mamy kartę pod tytułem Dziewiątka Buław. A dziewiątka buław to jest taka karta, gdzie trzeba będzie bronić swojego terytorium. Że tutaj powiedzmy ktoś może podrywać Twoją partnerkę, Twojego partnera, ktoś tutaj może gdzieś tam powiedzmy Cię prowokować do jakichś tam rzeczy lub też jeżeli jesteś w relacji, to partner, partnerka mogą chcieć Ci wchodzić na głowę. Zatem, szanowny raku, troszeczkę hamuj piętą, troszeczkę tutaj powiedzmy pilnuj swoich emocji do tego, żebyś za te swoje reakcje nie został ukarany. Lew. A dla lwa mamy ósemkę buław i jak to czasami bywa, w naszym życiu albo nic się nie dzieje, albo wszystko dzieje się naraz, więc szanowny lwie, w tym tygodniu licz się z tym, że mogą mieć miejsce kumulacje, że to się zadzieje, tamto się zadzieje, że tak jak nie było randek, tak nagle będzie pięć randek, albo tak jak na przykład powiedzmy partner, partnerka byli oziębni, to teraz będą tutaj w cudzysłowie gorący, więc, więc, więc licz się z tym, że wiele rzeczy zadzieje się naraz i bądź przygotowany na różnego rodzaju powiedzmy sytuacje i rozwój tego rodzaju sytuacji. Panna. A u panny mamy koło fortuny, a koło fortuny będzie mówić o tym, że wszystko zdarzyć się może, możesz mieć tutaj różnego rodzaju dobre zbiegi okoliczności, Ale też ta karta mówić będzie o tym, że weryfikuj informacje. Nie wierz we wszystko, nie wierz każdemu, że tutaj powiedzmy to, co nam się wydaje różowe, może być czerwone, a to, co się wydaje zielone, może być niebieskie, więc zanim z kimś się umówisz, zrób jakiś tam lekki research albo tutaj powiedzmy a zbierz jakiś tam wywiad na temat swojego potencjalnego tutaj powiedzmy partnera, partnerki. Ale też przy tejże powiedzmy koło fortuny, jak już masz stałą powiedzmy relację, to zadbaj o jakieś małe niespodzianki. Niech coś się zadzieje. Wyjdźcie do kina, do teatru, gdzieś tutaj zróbcie sobie jakąś tam powiedzmy miłą chwilę, miłą przestrzeń, żeby dobre rzeczy mogły się zadziać, ale też tutaj powiedzmy, gdybyś mógł, mogła, to zrób to z zaskoczeniem dla swojego partnera. Waga. A dla wagi mamy Króla Buław. A Król Buław to bardzo atrakcyjna karta w sensie fizycznym, więc szanowna wago, możesz komuś wpaść w oko, twoja charyzma, twoja uroda, twoja przystojność, twoja atrakcyjność będzie tutaj powiedzmy zauważana, więc tutaj możesz też liczyć na to, że wie-, wiele osób może Cię zauważać. Tak jak do tej pory gdzieś tam byłeś, byłaś troszeczkę niewidoczna, gdzieś tam powiedzmy nie miałaś czasu na przestrzenie osobiste, to w tym tygodniu, szanowna wago, czy jesteś singlem, czy, singlem, czy jesteś osobą związaną, możesz liczyć na większe powodzenie. Skorpion. A u Skorpiona mamy rycerza kielichów. Rycerz kielichów to mężczyzna, który nie zmienia swoich poglądów, więc szanowny Skorpionie, jeżeli kogoś masz, z kim się spotykasz, szanuj tą powiedzmy przestrzeń, nie daj się poderwać nikomu tam powiedzmy obcemu innemu, bo możesz tego powiedzmy żałować. Natomiast rycerz kielichów mówi o tym, że ja zdecydowałem, że tutaj powiedzmy opowiadam się za tą, za tą osobą i takim zostaję, ale też, szanowny Skorpionie, w tym tygodniu nie łam swoich zasad. Jak ktoś Ci się nie podoba, to nie wchodź w tą relację. Jak ktoś Ci nie pasuje, to szkoda na to czasu, żeby tutaj samego siebie w niczym nie oszukiwać. Strzelec. A dla strzelca mamy asa mieczy. As mieczy to jest taka karta, gdzie różne rzeczy mogą wydarzyć się w cudzysłowie z przypadku, ale też ta karta będzie mówić o tym, że cudzy kryzys może być źródłem Twoich możliwości. Zatem mogą Ci się trafiać takie sytuacje, gdzie jakaś para się rozstanie i ktoś ciekawy tutaj powiedzmy w cudzysłowie wróci na rynek i możesz się, szanowny strzel-, strzelcu, z kimś ciekawym poumawiać. Ale też ta karta będzie mówić o tym, że jeżeli coś się dzieje i jest to dopiero początek jakiejś tam powiedzmy relacji, to siedź cicho. Nie opowiadaj, nie chwal się, nie mów o tym, kogo poznałeś, z kim się spotykałeś. Też jeżeli idziesz na jakąś tam randkę, unikaj powiedzmy opowieści o Twoich byłych powiedzmy chłopakach, dziewczynach, bo bardzo źle to będzie wyglądać. Koziorożec. A u koziorożca mamy kartę sprawiedliwości, więc znów jakaś przeszłość może się pchać na tapetę. Jakieś osoby mogą tutaj powiedzmy a, próbować do Ciebie wracać, ale też może to być taka karta, gdzie Twój partner, Twoja partnerka dalej Ci będą kręcić tam powiedzmy dziurę w brzuchu do tego, żebyś się w jakiś poważniejszy sposób opowiedział lub opowiedziała. Wodnik. A dla wodnika mamy rycerza buław. Rycerz buław to karta atrakcyjności, to karta powiedzmy no, seksualności, et cetera.
I tutaj przy tej karcie, szanowny wodniku, zyskasz na atrakcyjności. I nieważne, czy jesteś kobietą, czy mężczyzną, czy jesteś związany, czy jesteś zajęty, różne osoby będą na Ciebie patrzeć no, takim bardziej pożądanym, powiedzmy, pożądliwym wzrokiem, więc tutaj te nasze akcje wtedy, powiedzmy, zyskują, ale też przy tej karcie, szanowny wodniku, troszkę uważaj, żeby nie bawić się czyimiś uczuciami, że jeżeli ktoś Ci się nie podoba, nie rób tej osobie, powiedzmy, nadziei, bo gdzieś tam, powiedzmy, w przykry sposób się to może kończyć. Ryby. A dla ryb mamy dziewiątkę buław, a dziewiątka buław to taka karta, gdzie trzeba będzie bronić swojego terytorium, trzeba będzie bronić swoich prawd, zasad, przestrzeni, et cetera. Więc szanowne ryby, jeżeli jesteście, powiedzmy, z kimś w związku, to pilnujcie tej, powiedzmy, osoby, pilnujcie, powiedzmy, a, tej swojej relacji w sensie takim, żeby inne osoby nie powtrącały się w to wasze, powiedzmy, życie, w tą waszą intymność, bo tutaj, powiedzmy, jak twój partner zacznie kogoś słuchać, to ty się z tym swoim partnerem zaczniesz kłócić. Natomiast jeżeli jesteś a, singlem, singielką, to przy tej karcie troszkę uważaj na jakieś, powiedzmy, osoby, które nie byłyby w twoim guście, ale chciałyby tutaj, powiedzmy, od ciebie czegoś więcej, więc tutaj bronimy swojego terytorium jako swoich zasad, jako swojego gustu, jako tego, że, że, że nie podejmuję dla siebie decyzji, które byłyby dla mnie niewygodne. Natomiast, szanowni Państwo, jeżeli spodobały Wam się te treści, to serdecznie namawiam, zapraszam do subskrybowania naszych treści na YouTubie, do odwiedzania naszej strony dobra wróżba kropka p l. Niech się dobre rzeczy dzieją. dobra wróżba kropka p l, Sylwester Chordecki.